Pachnące bułeczki, ciastka, ciasteczka, pizza, makarony. Co łączy te wszystkie produkty? No, wszystkie są pyszne. Oraz fakt, że do ich wytworzenia potrzebna jest mąka pszenna. To, że bułeczka pszenna jest pulchniutka, ciasto jest miękkie, puszyste, dzieje się w wyniku reakcji chemicznej. Jeden ze składników mąki pszennej w procesie pieczenia nadaje wypiekom tą niesamowitą konsystencję. Tym składnikiem jest gluten. Moda na diety, w tym bezglutenową, teorie spiskowe, że gluten jest zły. Ile w tym prawdy? Czy gluten rzeczywiście jest białkiem, które nam szkodzi? Nie. Dla większości ludzi gluten jest bezpieczny i stanowi ważny składnik diety. Jednak dla osób z celiakią, nietolerancją glutenu lub alergią na gluten, jego spożycie może prowadzić do poważnych problemów zdrowotnych. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć nieco więcej o tej tajemniczej i dla nas mało znanej, a jednak całkiem częstej chorobie, jaką jest choroba trzewna, czyli celiakia. Cześć, witajcie na moim kanale. Mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Tworzę ten kanał specjalnie dla Was, drodzy pacjenci, drodzy rodzice. Uważam, że medycyna jest super i warto jest poznawać choroby, metody leczenia. Warto wiedzieć, jak dbać prawidłowo o zdrowie. Jeżeli chcesz ze mną podróżować po świecie medycyny, subskrybuj kanał, daj kciuka w górę, napisz w komentarzu, czy jest jakiś temat, który Ciebie interesuje, bo chętnie Ci o tym opowiem. No to zaczynajmy! Co to jest gluten? Gluten to białko, które występuje naturalnie w niektórych ziarnach zbóż, takich jak pszenica, żyto i jęczmień. Jest to mieszanina białek, które się nazywają gliadyna i gluteina, które tworzą elastyczną strukturę. Co to jest celiakia? Celiakia to choroba, która należy do chorób autoimmunologicznych, czyli reakcja własnego ciała przeciwko własnemu ciału. Może pojawić się w każdym wieku, ale zwykle diagnozuje się ją u dzieci w wieku od sześciu miesięcy do dwóch lat oraz u dorosłych w wieku trzydziestu do czterdziestu lat. W ostatnich latach zauważono trend wzrostowy częstości występowania tej choroby, ale część tego wzrostu może być wynikiem poprawy metodyki diagnostycznej i zwiększonej świadomości społecznej na temat tej choroby. To super, że edukujesz się na ten temat, bo właśnie wiedza na ten temat pomaga szybciej zdiagnozować tę chorobę. Według szacunków badań epidemiologicznych na całym świecie celiakia dotyka około jeden procent populacji ludzi, czyli około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu milionów. Na czym polega ta choroba?
Gdy osoba cierpiąca na celiakię zje gluten, czyli to białko właśnie, jej układ odpornościowy zareaguje na obecność tego białka i zacznie atakować błonę śluzową jelita. To prowadzi do stanu zapalnego i uszkodzenia błony śluzowej jelita cienkiego. To powoduje zaburzenia wchłaniania składników odżywczych i prowadzi do niedożywienia. Objawy, które mogą sugerować celiakię, a występują u osób, które są chore po zjedzeniu glutenu, może być biegunka, nudności, wymioty, bóle brzucha, wzdęcia, zmęczenie i osłabienie, depresja, problemy skórne i inne problemy zdrowotne. U osób z celiakią regularne jedzenie glutenu może prowadzić również do długoterminowych powikłań, takich jak niedobory składników odżywczych, anemia, utrata masy ciała, osteoporoza, problemy z płodnością, zwiększone ryzyko niektórych chorób nowotworowych. Jeżeli obserwujesz u swojego dziecka któryś z tych objawów, to warto skonsultować te objawy ze swoim lekarzem. W tej chorobie dieta bezglutenowa, czyli niejedzenie glutenu, jest jedynym sposobem na uniknięcie objawów i powikłań związanych z tą chorobą. Jest lekarstwem. To niezwykle ważne. Nie ma odstępstw od takiej diety. Nie ma żadnych wyjątków, bo każde, za każdym razem spożycie glutenu, czyli tego białka, wywołuje za każdym razem tą reakcję zapalną i niszczy kawałek jelita. Ale żeby tak nie było pesymistycznie, to nie ma celiakii bez glutenu, czyli restrykcyjnie prowadzona dieta eliminacyjna wystarczy do tego, żeby objawy zniknęły i jelito funkcjonowało prawidłowo. Co to znaczy restrykcyjna? Jak bardzo restrykcyjna? No na tyle, że należy sprawdzać każdy posiłek, który jest wprowadzany do naszego ciała. Należy czytać etykiety produktów. Jeżeli na opakowaniu istnieje informacja, że produkt może zawierać gluten, to takie jedzenie jest przeciwwskazane dla osoby chorej na celiakię. Czasami nawet nie zdajemy sobie sprawy, w jakich produktach kupowanych w sklepie taki gluten, czyli właściwie mąka, może się znajdować. Szczególną uwagę trzeba zwrócić na przyprawy, słodycze i uwaga, leki. Niektóre leki zawierają aromaty, które są pozyskiwane na bazie zbóż. Dlatego uważaj, zanim podasz jakikolwiek lek osobie z celiakią, należy przeczytać etykietę. Oznakowanie przekreślonego kłosa dla osoby z celiakią jest informacją, że taki produkt jest dla niej bezpieczny. Czy celiakia, nietolerancja glutenu i alergia na gluten to to samo? Zdecydowanie nie. W celiakii gluten powoduje reakcję układu odpornościowego, która powoduje uszkodzenie błony śluzowej jelita. Nietolerancja glutenu może objawiać się Podobnymi objawami jak bóle brzucha, wzdęcia, nudności, nawet wymioty. Natomiast nie spowoduje uszkodzenia. Osoby z nietolerancją po prostu po glutenie się źle czują, czyli mogą go sporadycznie zjeść, nic się nie stanie, ale mogą odczuwać z tego powodu dolegliwości. U osoby uczulonej, czyli z reakcją alergiczną, tutaj też mamy reakcję układu odpornościowego, ale zupełnie inną. Nie dochodzi do bezpośredniego uszkadzania ściany jelita, tylko do reakcji alergicznej, czyli mogą się pojawić objawy typowe dla alergii. Oto kilka faktów o celiakii, które są mniej znane, ale warto o nich pamiętać. Celiakia może wpływać na zdrowie psychiczne. Często osoby, które nie mają jeszcze diagnozy i nie wiedzą, że są chore na celiakię, doświadczają różnych objawów związanych z zaburzeniami nastroju, na przykład depresja czy lęki i inne zaburzenia ze strony układu neurologicznego. Celiakia jest chorobą dziedziczną i może występować w rodzinach. Jeśli ktoś ma celiakię, istnieje większe ryzyko, że jego dzieci lub rodzeństwo również ją rozwiną. Objawy celiakii mogą występować po wielu latach. Niektórzy ludzie mogą mieć celiakię przez lata, nie zdając sobie z tego sprawy. Objawy tej choroby mogą pojawić się dopiero po wielu, wielu latach i są często mylone z innymi chorobami jelitowymi. Celiakia może wpływać na płodność. U kobiet z celiakią może występować problem i trudność w zajściu w ciążę, a u mężczyzn problemy z jakością nasienia. Celiakia jako choroba autoimmunologiczna może współwystępować z innymi chorobami autoimmunologicznymi. Myślę tutaj na przykład o chorobie Hashimoto, czyli autoimmunologicznym zapaleniu tarczycy. Mniej typowym objawem celiakii jest tak zwana choroba Duhringa, czyli dermatitis herpetiformis, czyli w reakcji na gluten u osób z celiakią występują zmiany skórne, dosyć intensywne zmiany skórne. Czyli uwaga, jeżeli nie masz celiakii, alergii bądź nietolerancji na gluten, nie musisz się tego białka bać. Nie jest to dla Ciebie niezdrowa dieta. Jeżeli Twoje ciało rozpoznaje gluten jako intruza, to może mieć to poważne konsekwencje. Nie lekceważ swoich objawów i skonsultuj je ze swoim lekarzem. Uważam, że warto rozmawiać na temat chorób rzadkich, warto poznawać ich objawy. Im szybciej zostanie ustalone rozpoznanie, tym szybciej możemy pacjentowi pomóc. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Pamiętajcie, medycyna jest super. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!